Hej, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Ja się nazywam Kontrowersyjny, a to jest materiał poświęcony dramie pomiędzy Gimperem a Atorem, bodajże największej dramie w historii polskiego YouTube'a. Moi drodzy, drama ta nabiera nowych wydarzeń, wydarzeń realnych. Powołuję się w tym materiale na serwis Antyweb, na artykuł Macieja Sikorskiego, a mianowicie ruszył proces Gimpera, szkoda, że nie ma relacji na YouTubie. Całość odnosi się do, do tego filmiku sprzed roku. Moi drodzy, to ta sprawa ciągnie się aż, aż rok. Materiał wypuszczony przez kanał wideoprezentacje przez Atora, w którym to mówi, że pozwał Gimpera. No i mija, moi drodzy, nawet ponad rok, bo tamten materiał jest z marca dwa tysiące szesnastego roku, a tutaj mamy kwiecień dwa tysiące siedemnastego i z artykułu na portalu Antyweb dowiadujemy się, że rozpoczął się kolejny rozdział sporu w polskim YouTubie, a mianowicie drama nabrała wymiaru realnego, rozpoczął się proces Gimpera w sądzie. Moi drodzy, tutaj autor pisze jeszcze, że właśnie Gimper nie ma, nie ma lekko ostatnio. Ostatnio głośno się zrobiło także o jego sprawie związanej z mariażem z telewizją Polsat, gdzie współpracuje przy powstawaniu, nie wiem, bo w tym nie siedzę, czy to jest kanał, czy to jest jakaś sieć partnerska, pewnie sieć par- partnerska Media AdTube, w której to oczywiście jest główna twarz Polsatu Krzysztof Ibisz, wiecznie młody. Ale moi drodzy, co jest istotne w tej sprawie, że te spory YouTube'owe w tym momencie nabierają bardzo realnego kształtu, wykraczają właśnie poza serwis YouTube, poza wzajemne oskarżanie się, czy też obrażanie się na podstawie różnych filmów. Można to interpretować jako po prostu takie trochę materiały mające zdisowanie, mające na celu zdisowanie tej drugiej osoby. I tutaj sprawa przenosi się, moi drodzy, do sądu, a więc nie były to tylko, jak oczywiście tutaj pisze ten redaktor na portalu Antyweb, czcze przechwałki Atora, że pozwie Gimpera do sądu. Tak się stało. Moi drodzy, o co właściwie poszło, bo sprawa już, no ma już chwilę czasu, nie wszyscy może, może są na bieżąco, nie wszyscy może, może pamiętają, może są tacy, którzy nie wiedzą, o co poszło. Mianowicie Gimper i Ator byli kiedyś bardzo dobrymi kolegami. Ja sam zaczynałem ich materiały oglądać właśnie kiedy to wspólnie, wspólnie kręcili, wspólnie sobie pomagali, żeby, żeby zaistnieć na tym YouTubie.
Pamiętam, razem jeździli na, na różne targi gier, nagrywali takie materiały Nocne Granie, bodajże to się nazywało, gdzie, gdzie sobie pykali w jakąś gierkę i komentowali rzeczywistość polityczno-społeczną w Polsce i na świecie. No i moi drodzy, w pewnym, w pewnym momencie to się wszystko urwało, poszło jakieś pomówienia, konflikty, oczywiście o pieniądze. Nie chcę się na ten temat wypowiadać, bo nie znam tej sprawy od podszewki, tak jak mówię, a tutaj to, co ląduje na YouTubie, to trzeba brać przez duży cudzysłów, że tak powiem, bo wiadomo, że każdy tutaj będzie bronił swojego zdania, robił tak, żeby wyszło na jego. Ale co się stało? Moi drodzy, w pewnym momencie oni się pokłócili, tutaj za Gimperem stanęło jeszcze kilku innych youtuberów, zaczęli się wzajemnie obrażać, nagrywać na siebie materiały przeciwko sobie. No i tak mogło, Ator stracił bardzo dużą część swoich subskrybentów i wydawać by się mogło, że, że Gimper tutaj wyszedł na tarczy z tego pojedynku. Jednak w pewnym momencie to się wszystko odwróciło. Ator nagrał właśnie taki mocno sentymentalny film, w którym pozwał Gimpera, w którym przedstawił te wszystkie fragmenty materiałów i, i Gimpera, i innych youtuberów, gdzie, gdzie jest szykanowany, być może obrażany. Nie mi to oceniać. No i tutaj społeczność YouTube'owa została mocno podzielona, tak? Co tutaj można jeszcze powiedzieć? Do sprawy odnosi się nawet dziennik Gazeta Prawna, jak tutaj właśnie informuje autor, autor tego tekstu. Przed Sądem Rejonowym dla Warszawy Mokotowa rozpoczął się właśnie proces Tomasza D. Prokurator oskarża go ponoć o stalking, przy czym autorka pisze o artykule dwieście dziewięć a kodeksu karnego, a mowa prawdopodobnie o artykule sto dziewięćdziesiąt a. No i moi drodzy, przyjrzyjmy się, o co jest tutaj Gimper oskarżany. Kto przez uporczywe nękanie innej osoby lub osoby jak najbardziej, jak naj, jej najbliższej wzbudza u niej uzasadnione okolicznościami poczucie zagrożenia lub istotnie narusza jej prywatność, podlega karze pozbawienia wola, wolności do lat trzech. A więc, moi drodzy, nie są to przelewki. Można napisać, yy, żarty się skończyły. Yy, co jest ciekawe, moi drodzy, że w, w zeszłym roku, kiedy ta sprawa była bardziej głośna, po, pojawiało się mnóstwo filmików na YouTubie, gdzie wzajemnie właśnie się i Gimper i Ator atakowali, oskarżali. Te filmiki miały bardzo dużą popularność, można by powiedzieć, że nawet na takim filmie można było troszeczkę się wybić, troszeczkę nowych subskrybentów zyskać, na pewno zyskać masę nowych wyświetleń i odwiedzeń kanału.
A teraz, moi drodzy, jest cisza. Ja prześledziłem i Facebooka, właśnie portalu wideoprezentacje, i Gimpera, i wszystkie aktualne filmy wrzucone w najbliższym czasie na kanale wideoprezentacje. To samo tyczy się kanału Gimpera i tutaj, moi drodzy, jest cisza, nie ma nic na ten temat. A więc to mnie, to mnie zastanawia, to mnie ciekawi, dlaczego wtedy jakby twórcy tych kanałów tak chętnie obrzucali się wzajemnie oskarżeniami, wyzwiskami, bronili swoich racji na portalu YouTube, a w tym momencie na ten temat jest cisza. Rozpoczął się proces sądowy, nikt jakby do tego tematu nie chce się w tym momencie odnieść. Być może obydwaj panowie ym, doszli do wniosku, że cała ta sprawa, cały ten rozgłos może im zaszkodzić. Nie wiem, to są tylko moje przypuszczenia, moje gdybania. Ale wydaje mi się, że w tym momencie YouTube na tyle się rozwinął, że ci poszczególni YouTuberzy nawiązują współpracę już z naprawdę dużymi firmami, yy, biorą udział w kampaniach marketingowych, w kampaniach reklamowych w telewizji. Yy, więc taka sprawa, na przykład Gimper w Playu, tak? Na przy-, więc taka sprawa i duży rozgłos mógłby być im tutaj troszeczkę nie na rękę. W zeszłym roku oczywiście na, już były to duże tutaj postacie, już generowały duże zyski, duże ich kanały, duże, duże wyświetlenia, natomiast nie było jeszcze tak ściśle określonej współpracy z, z firmami zewnętrznymi. Pod tym względem YouTube zrobił taki kolosalny krok, jeśli chodzi o, o ten ostatni rok. Dlatego tutaj być może jest taka moja sugestia, że, że ci panowie nie chcą, nie chcą psuć sobie po prostu wizerunku i wracać do tych starych, niekoniecznie dobrych spraw. Aczkolwiek mnie cała ta sytuacja nadal ciekawi. Będę ją śledził, o ile oczywiście będą te informacje w przestrzeni publicznej, będę sprawdzał, czy właśnie, czy to Ator, czy to Gimper, chociaż strzelam, strzelałbym na Atora, że on tutaj prędzej poinformuje, jeśli się ta, ta sprawa w sądzie jak, jakoś rozstrzygnie na jego korzyść, to on o tym, wydaje mi się, poinformuje, czy to na kanale, czy na Facebooku. Aczkolwiek tutaj też oczywiście do końca pewny nie jestem. Natomiast, moi drodzy, no, nauczka taka, że skończyła się samowolka w internecie, tak? Już nie można tutaj robić wszystkiego, co nam się podoba, mówić, co nam ślina na język przyniesie. Mamy tutaj tego dowód na własnych oczach, że jednak można, można wylądować sprawą, ze sprawą w sądzie, tak? No i oczywiście, moi drodzy, zachęcam Was do komentarzy, co sądzicie na ten temat, co sądzicie na temat tej dramy, po której stronie stoicie w tym konflikcie, czy to po stronie kanału wideoprezentacje, czyli Atora, czy, czy to po stronie Gimpera, bo sam jestem ciekaw, jakie macie e, opinię e, na temat właśnie tego konfliktu. Czy oglądacie któryś z tych kanałów? E, co sądzicie, jak te kanały się rozwinęły? Bo obydwaj panowie wcześniej nagrywali głównie gry. W tym momencie Ator poszedł, tak jak wam tutaj mówię, typowo w, w tematy takie społeczno-polityczne, natomiast Gimper został przy grach. Eee, ciężko mi, ciężko mi to oceniać, z czym to ma związek, że tak się potoczyło. Być może Ator się lepiej czuł w takich tematach, nie wiem. Zachęcam Was oczywiście do dyskusji w komentarzach. Jeśli chcecie jakieś inne materiały z mojej strony, żebym się ustosunkował, co, co jeszcze można o tej sprawie powiedzieć, właśnie o tym konflikcie, o tej dramie, to oczywiście piszcie, piszcie mi w komentarzach, piszcie mi w wiadomościach prywatnych. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, bo na moim kanale znajdziecie wiele ciekawych materiałów. Trzymajcie się, cześć, pozdrawiam Was bardzo serdecznie.